Ci strzelanie, jak cię chłop zabuduje.
No to jest niemożliwe!
Ale
No Mati, nie strzelaj tak drewnianie.
Ale Grzesio, po co ci strzelanie, jak cię chłop zabuduje?
No właśnie.
Nie wiem.
No właśnie, no to wiesz już teraz.
Mogę cię zabudować i mogę cię porobić edytowaniem, bo edytuję szybciej.
To po co ci strzelanie?
Strzelanie? Strzelanie to jest podstawa pro playera, ale numer 3. Numer 3, podstawa pro playera numer 1 to jest budowanie. Podstawa pro playera numer 2 to edytowanie. Podstawa pro playera numer 3
Aha, jak ty to?
Aim.
Ech, jak ty to?
<laughs> Dobrze.
Ja was niszczę.
Kurwa, zapisuję te słowa.